Nie jest napisane, ilu ich było. Nie są imiona ich podane w Ewangelii i skąd przybyli, tylko ze wschodu. Późniejsza tradycja, począwszy od III wieku, nadała im imiona Kacper, Melchior i Baltazar. Kacper zawsze był uważany jako najmłodszy, czyli reprezentował tych najmłodszych wśród ludu Bożego. Melchior tych ludzi w sile wieku, a Baltazar ludzi starszych. Poza tym jeden z nich był czarny, dwaj pozostali biali, bo było to symboliczne. Czarny jest przedstawicielem Afryki, a ci obydwaj Europy i Azji, bo wiecie, jeszcze Ameryk nie odkryto, ani Australii. I oni właśnie przybyli do Betlejem. Nawet nie jest powiedziane, jakiego transportu użyli, ale możemy tylko wywnioskować z proroctw. Otóż możemy to wywnioskować również od proroka Izajasza, który mówi, że zaleje cię mnogość wielbłądów, dromadery z Madianu i Efy. Czyli dano im jako zwierzęta do podróży, to były wielbłądy. Otóż wiemy, że ofiarowali złoto, kadzidło i mirę. Też to jest symboliczne, bo to wiemy właśnie otóż proroctwa Izajasza. Tutaj jest tylko złoto i kadzidło. Natomiast mirę już tradycja ewangelijna podjęła, dlatego że jest bardzo, bardzo symboliczna. I później w średniowieczu dorobiono, że to byli królowie. Ubrano ich w szaty, włożono na głowę korony. Ale to byli magoi w języku greckim, czyli magowie, nie magowie tacy, jakich my dzisiaj rozumiemy, albo takiego maga, jaki spotykają apostołowie Szymona Maga, który chciał mieć tą moc boską do czynienia cudu, by dla siebie interes kręcić. To byli przedstawiciele kasty kapłańskiej i kasty doradców, królów, ludzie bardzo mądrzy, bardzo wykształceni. Ludzie, którzy badali firmament właśnie niebieski, śledzili gwiazdy. I zawsze było w tamtym czasie takie przekonanie, że jeżeli się pojawia jakaś nowa gwiazda, to narodził się na ziemi jakiś szczególny, wielki człowiek, jakaś wielka osobowość. I tak się stało. Oni wpatrzeni w nieboskłon, bo pochodzili z krajów, gdzie bardzo była rozwinięta astronomia, ale to była astronomia nie taka jak dzisiaj, tylko połączona z duchowością. Niebo odbijało się w ziemi. Na niebie można było czytać to, co się dzieje na ziemi. Tak podchodzono do badania nieba. I właśnie kiedy pojawiła się gwiazda, oni byli bardzo zdeterminowani zobaczyć, kto to się narodził. I ruszyli. A dlaczego ruszyli do Betlejem? Bo znali pisma, księgi żydowskie znali. One były bardzo cenione w starożytnym świecie. Jak wiecie, narody zabiegały, żeby posiadać właśnie te pisma święte Żydów. A poza tym niewola babilońska, którą Żydzi wpadli za swoje grzechy, była takim pomostem między nimi a właśnie Babilonem, tym miejscem, gdzie ci mędrcy byli. I oni właśnie czytali te proroctwa. Zobaczyli tą gwiazdę, od razu sięgnęli do proroctw i byli zdeterminowani. Musimy zobaczyć, kto to jest. I jak wiecie, to wszystko przez Boga było natchnione. I ich determinacja, ich po prostu osobowości, no i dary, które przynieśli. Dlaczego właśnie ci ludzie przyszli do Betlejem, a nie Żydzi? Otóż Bóg objawia, że jest Zbawicielem wszystkich ludzi, niezależnie od koloru skóry, niezależnie od rasy, niezależnie od pochodzenia. Czyli jest Zbawcą każdego człowieka na ziemi. Wiemy dobrze, że chrześcijaństwo w dzisiejszych czasach to jest około 700 do 800 milionów wyznawców, a jest 8 miliardów ludzi. Zobaczcie, ile ludzi jeszcze nie poznało Chrystusa. I to jest ogromna tajemnica. Bo wiecie, jest bardzo takie niebezpieczeństwo u wielu katolików, chrześcijan, przechodzenie na przykład do buddystów, do hinduistów, do taoistów, medytacje transcendentalne, a zapomina się o jednej takiej istocie, że apostoł powiedział, jest to napisane, nie dano nam innego imienia na tej ziemi, w którym byśmy byli zbawieni, jak imię Jezusa Chrystusa. Bo imię Jezus znaczy po hebrajsku Bóg zbawia.
I sam Jezus powiedział, że ja jestem bramą, przez którą wchodzicie do Królestwa Niebieskiego. Dlatego, moi kochani, jest to wielkie niebezpieczeństwo, kiedy ludzie odchodzą od naszej wiary. Poza tym musicie wiedzieć, na prawdziwość naszej wiary mówi samo to, że założyciel tej wiary, Jezus Chrystus, zmartwychwstał. Żaden Budda, żaden Mahomet, żaden Lao Tse, żadne Hare Krishna jeszcze, kto tam jest, nie zmartwychwstał. I święty Paweł pięknie to powiedział, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, jesteśmy godni politowania. To po co byśmy budowali kościoły? Po co byśmy tu przychodzili? Lepiej byłoby się pobawić. Lepiej było inaczej czas zagospodarować. A jednak przychodzimy tutaj, bo Duch Święty, który został nam dany, On nas zwołuje co niedzielę i wielkie święta, żebyśmy oddali pokłon Panu. I co słyszymy w Ewangelii? Kiedy magowie weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką, upadli na twarz i oddali mu pokłon. Otóż, moi kochani, to jest bardzo istotne, że zobaczyli w tym małym dziecku, to dziecko miało kilka tygodni, zobaczyli kogoś wielkiego, zesłańca z nieba. Oni nie mieli jeszcze takiego rozeznania, jak my mamy, że to jest Syn Boży, Zbawca świata, ale wiedzieli, że to jest niezwykły człowiek. Ktoś, kto przyszedł od Boga, nieznanego Boga. I dlatego upadli na twarz i oddali mu dar, oddali mu hołd. I ofiarowali mu złoto, kadzidło i mirę. Bardzo symboliczne, moi kochani, dary. Otóż musimy się zapytać nasze złoto, nasze uczynki, nasze ofiary, które składamy Bogu, jak one wyglądają. Otóż muszę wam powiedzieć otwarcie, kiedy się otwiera komputer i widzi się wpis, że 30 parę procent, prawie 40% ludzi mówi: nie dawajcie księżom na kolędzie żadnej ofiary.
I to są katolicy, tak PiS robią. Moi kochani, wy nie dajecie mnie, bo ja sobie pójdę zarobić. Ja mogę śmieci przerzucać i chętnie to zrobię, ale mi nie wolno ze względu na was, na moje ręce, żeby one były niepobrudzone, żebyś dostał komunię z czystych rąk kapłańskich. Wy dajecie na kult, jak składacie ofiarę na tacę, nie dajecie księdzu, dajecie na rozwój kultu. To Bóg już w Starym Testamencie nakazał Izraelitom, że mają finansować kult i nawet kazał im dziesięcinę, czyli 1/10 ze swoich majątków dawać na kult świątyni. Dzisiaj są różne kościoły protestanckie, które idą za tym i wyznawca musi dawać 1/10 ze swoich dochodów, jakie otrzymuje co miesiąc. My, jak się na coś zbiera, to zaraz jest wielki krzyk, że pieniądze ściągają, że to, że tam. Moi kochani, kiedy wrzucasz na tacę, dajesz Chrystusowi. Chrystusowi dajesz. Z tą intencją dawaj, Panie, daję Ci z mojego małego, tyle Ci mogę dać. Ale pamiętaj, nie zapominaj, bo ja potrzebuję kredyt spłacić, ja potrzebuję na recepty, ja potrzebuję na zapłacenie. Coraz bardziej podnoszą rachunki na media, na śmieci, na wszystko, bo wiecie, jak to jest dzisiaj, że się podnosi i bardzo trudno się żyje. Nawet rodzinie, która ma dość dobre dochody, odczuwa. My się robimy bardzo hojni dla innych narodów, a swoich skubiemy. I jest trudno nam żyć. I my to, kapłani, doskonale wiemy. Ja doskonale o tym wiem. Moi kochani, miałem taki przypadek kilkakrotnie, kiedy przed supermarketem siedział na wózku człowiek kilkakrotnie. To nie był jeden wypadek w jednym miejscu, w kilku miejscach. I on był bez nóg. I ja mu dałem pieniądze, bo mówię do niego. Zasłoniłem się, żeby nie widział, że to ksiądz, tylko świecki, żeby myślał, że są jeszcze ludzie dobrzy. Bo jak mówi, a ksiądz to musi dać, bo z natury jego powołania. I mówię tak, słuchaj, nie wiem, jak straciłeś nogi, ale cierpisz. Masz tutaj na chleb. I dałem mu banknot. I powtórzyło się to jeszcze kilka razy. I moi kochani, w moim sercu stała się taka ulga, Taka wewnętrzna radość, że zrobiłem czyn, dając Bogu, który cierpi, Jezusowi Chrystusowi, który... Niezależnie, moi kochani, czy On był grzesznikiem, czy nie, to nie obchodziło mnie. Tylko, moi kochani, trzeba się pochylać. To, co mówił Jezus, zdobywajcie z ludzi z niegodziwą mamoną, bo kiedy się wszystko skończy, aby was ci ludzie, którym pomagacie, oni was przyjęli do królestwa. Nie Chrystus będzie was przyjmował, tylko ci właśnie, którzyście pomogli im. Oni będą orędowali za nami. Ci wszyscy zmarli, którzy odeszli z tej ziemi, a którzy doznali pomocy od was, oni was będą przyjmować do Królestwa Nieba. Oni będą przy bramie stać. Oni będą was witać i oni was podprowadzą pod tron Boży. I o tym pamiętajcie, o tym, że zdobywać sobie ludzi niegodziwą mamoną. Możesz mieć piękny dom, możesz mieć piękny samochód, możesz się ubierać pięknie, ale nie zapominaj, żeby się podzielić. Żeby twoje serce niestety nie skamieniało, żebyś nie doznał tego powiedzenia chytry dwa razy traci. Ja ile razy jak rozmawiałem z ludźmi, to oni mówią, że zginęły mi pieniądze. A ja mówię, no boś miał to dać na tacę w kościele, na mszę, a żeś chciał przepuścić, to ci Pan Bóg zabrał. Druga rzecz, moi kochani, to jest kadzidło, które ofiarowali, symboliczne. Jak wyglądają nasze modlitwy? Bo kadzidło paliło się w świątyni dla Boga. Jest symbolem modlitw naszych, dlatego w naszym kościele chrześcijańskiej religii katolickiej mało się kadzi, ale w kościołach prawosławnych, grekokatolickich to się bardzo dużo kadzi. To jest symbol właśnie modlitwy. Jaka jest twoja modlitwa? I jeżeli chcesz się modlić, to Jezus mówi, idź, zamknij się w izdebce swojej w pokoju. Każdy ma z was izdebkę, zamknąć się. Są mieszkania, moi kochani ludzie, nie modlę się, ale telewizor od rana do wieczora idzie i pruje mózg. I to dzieciom nawet pozwalamy, żeby od rana do wieczora bajki oglądali. Uczymy ich ekscytować, emocjonalnie żyć. I później jak ty możesz się modlić, jak ty masz przepruty mózg tymi różnymi informacjami, w większości fałszywymi, niedogadanymi, niedoinformowanymi do końca, do końca niesprawdzonymi. I ty uważasz, że to jest wszystko w porządku. A Bogu nie chcesz dać ani chwili wieczorem, czy rano, czy w ciągu dnia, żeby się skupić nad swoim życiem, czy ono idzie w dobrą stronę, bo to jest bardzo istotne. Bo moi kochani, bez modlitwy nie pójdziecie w dobrą stronę za Chrystusem. Jeżeli ktoś się nie modli, niestety prędzej czy później wpadnie w dół, jak to mówi, prowadzi ślepy kulawego. I dlatego dbajcie o to, żeby mieć czyste serce, bo czyste serce daje gwarancję przy wychowaniu młodego pokolenia. Dlaczego mamy dzisiaj tyle problemów z wychowaniem młodego pokolenia? Po prostu większość wychowawców, większość rodziców żyje w grzechach i nie ma ducha, który idzie przed słowem, otwiera wnętrze wychowanka, dziecka i tam wpada twoje słowo. A tak to ono się odbija jak grochościany, jakbyś rzucał na asfalt nasienie. Dlatego jeżeli chcesz dobrze wychować swoje dziecko, jesteś zatrwożony o przyszłość, przede wszystkim staraj się modlić, upokarzać przed Bogiem, że Panie, nie dorosłem do roli ojca, matki, ale błagam Cię o to dziecko, żeby ono jakoś było. Bo pamiętajcie, wpływ na dzieci ma więcej ulica, to co się dzieje w szkole, to co jest w komórce, w internecie. Później na którymś tam miejscu jest rodzina, na końcu Kościół. I my jesteśmy tego świadomi. Dlatego pamiętajcie, pierwsza rzecz, uznać przy modlitwie, znaczy paść na twarz i oddać pokłon, to jest uznać, Panie, Ty wszystko możesz. Jezus jak chciał pomóc człowiekowi, to pytał zawsze, czy wierzysz, że mogę Ci to uczynić? I kiedy zabierasz się do modlitwy i zwracasz się do Boga, do Maryi, musisz słyszeć te słowa. Czy wierzysz, że mogę Ci to uczynić? Od tego jest gwarancja wysłuchania modlitwy. Czyli od Twojej wiary w tym momencie, kiedy klęczysz, siedzisz, stoisz, jest właśnie gwarancja wysłuchania. I dlatego jest bardzo istotne, moi kochani, jak przyjmujemy Komunię Świętą. Przyjmujemy Boga do serca. Omawiaj swoje sprawy. Omawiaj, że trudno jest, że masz wydatków tyle, że trzeba szpital zapłacić, że trzeba lekarstwa, to co wam mówię, że trzeba kredyt, bo mieszkania dość dużo tu jest rodzin, które płaci kredyty i nie mamy gwarancji, że uda nam się to zapłacić do końca. A Jezus da nam gwarancję. Bo wiecie, że zależne to jest od zdrowia i od pracy. Możesz zapłacić pół kredytu i ci chałupę zabiorą.
Takie jest państwo. Pazerne na nasze pieniądze. I trzecia sprawa, moi kochani, mirra. Nasze cierpienia. Mirra była żywicą, którą używano do balsamowania. Pamiętacie, jak Nikodem przyniósł mirrę na pogrzeb Chrystusa, aby namaścić ciało Chrystusa. Mirra też była używana jako lek na rany, uśmierzenie bólu. I ona mówi też pytanie, jak my przechodzimy nasze cierpienia. Moi drodzy, nie ma życia bez cierpienia. Bijcie sobie to mocno w serce, bo ludziom się wydaje, że życie to jest jak piosenka, lekkie, łatwe i przyjemnie. I robią wszystko, żeby unikać cierpienia. Nie ma. Prędzej czy później dopadnie cię cierpienie. I dlatego wielcy ludzie tego świata i wielcy święci robili takie ćwiczenia, żeby się przygotować na cierpienie. Każdy sportowiec musi przegryźć, przeorać się cierpieniem, żeby zdobył coś. Nie ma nic bez wysiłku. Nie ma nic bez ofiary. Tak samo jest mukani z Bogiem. Nie ma dobra chrześcijańskiego bez ofiary, bez wysiłku. Nie ma religii, moi kochani, żeby była lekka, łatwa i przyjemna. To trzeba wybić dzieciom i sobie z głowy. Bóg prowadzi nas drogą cierpienia, żeby nas trochę też w pokorze trzymać, żebyśmy nie podskakiwali, żebyśmy nie roztrącali ludzi, żebyśmy szli tak po świecie, moi kochani, spokornie i mądrze i głęboko myśleli. Cierpienie dobrze przeżyte uczy nas ogromnej pokory. Dlatego ono musi być nie na darmo znakiem naszej religii jest krzyż. Krzyż, który mówi, nie obejmiesz Chrystusa, nie obejmując krzyża na tej ziemi. Za krzyż jest w promieniach zmartwychwstania. I dlatego apostołowie jak cierpieli, to się cieszyli. Apostoł Paweł szczególnie dziękował Bogu za cierpienia, które spadały. Cierpienia nam otwierają niebo i dają nam łaskę. Jeżeli cierpisz, to znaczy, że Bóg jest przy tobie. Nawet jak cierpisz z własnej winy, to znaczy Bóg jest przy tobie, bo chce ci pomóc poprawić życie. Cierpisz z powodu nieraz swoich głupich decyzji, niezawinionych decyzji. Bóg jest przy tobie, bo chce ci pomóc naprawić życie i mieć się przy sobie, zbliżyć się do siebie.
I chcecie przeorać i później wysłać do ludzi, bo wtedy zrozumiesz cierpiącego. I najweselsi w domu powinni być nasi staruszkowie, babcie i dziadkowie. A jakie oni mają miny? Rzadko się spotyka babcię wesołą, dziadka wesołego. Wszystko skwaszone, ma minę, proszę ja ciebie, taką zmarszczoną i ciągle śpiewa cały rok gorzkie żale. I kto pójdzie do takiej babci? Babcia ma być do tańca i do różańca, czyli ma być wesoła. Nikt nie pójdzie za człowiekiem, który będzie smutny. Smutasy siedzą w czyśćcu i w piekle. Weseli. Każdy święty jest uśmiechnięty. I dbajcie o to, żeby się uśmiechać do siebie, do ludzi. I będzie o wiele kłopotów mniej. Będziecie zdrowsi, weselsi, będziecie Bogu dziękować, że macie apetyt, a przecież to jest najważniejsze. Amen.